Spokojnie, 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 na spokojnie! Na spokojnie! <laughs> Oj, oj, oj! Dobra, jest git, jest git, jesteśmy, jesteśmy! Jest tu! Pamiętacie może, jak razem z Alkiem nosiliśmy szybę, którą tłukliśmy przez trzydzieści pięć minut? To witajcie w grze Try to Drive, gdzie razem z Alkiem będziemy razem pedałować. W sensie jechać rowerem i to na jednym rowerze. Jeden z nas steruje rowerem prawo-lewo, a drugi steruje rowerem góra-dół. I razem musimy też skakać, więc <laughs> będzie ciekawie, bo musimy być giga zgrani. Zresztą zobaczcie sami, jak tam poszło. No, <laughs> ja wiedziałem, że skaczemy. To jakoś ostrzegaj mnie. <laughs> Ja pier... Jeżeli materiał się wam spodobał, zostawcie lajka, zostawcie suba, podbijcie film na urządzeniu mobilnym i dajcie znać, czy takie trudne gierki wam siedzą. Jeżeli tak, to nagramy takich więcej. <laughs> Miłego oglądania wam życzę.
Oj, dzwoni do mnie ktoś.
Pewnie już wiem kto.
Halo?
Mam dwa pytania.
Jasne, ty, proszę bardzo.
Czy mi powiedzieć, dlaczego włączyłeś pięć M?
Bo pobierałem go.
Oraz dlaczego węży?
To już nie pytanie do mnie.
Jasne, a możesz podać jakieś, nie wiem, chociaż przykłady tego, kto to zrobił, czym się kierował?
Podejrzewam, że powodem może być twoja choroba psychiczna. <laughs> Ale, ale nie jestem pewien, nie jestem pewien. Jasne, potem potem pogadamy. Teraz idziemy grać w grę.
Aha, czyli ja kurwa steruję rowerem w powietrzu, a ty nim obracasz jeszcze, ja pierd...
I ja hamuję, tak?
<laughs> Ta, hamujesz i jedziesz, a ja tylko nim steruję, ta.
<laughs> A, ty, ty prawo, lewo.
Ta, ja prawo, lewo i front, front.
A ja daję moc. No to dobrze, to dobrze, to dobrze.
Tak.
Dobrze się wylosowało, dobrze się wylosowało.
<laughs> Daj ready.
Dobrze się wylosowało.
Daj ready. Ale to będzie piękna przygoda, coś czuję.
Nic, kurwa, nie mów nawet. Szybko to przechodzimy, kurwa, odcinek na ciupa będzie siedem minut.
<laughs> O kurwa. Dobra, czekaj, czekaj, ja, ja A D.
Dobra, wyglądamy jak Ginold.
<laughs> Jak Gino, co ty gadasz?
No czekaj. <laughs> A jak ja mam...
Dawaj. Jedź, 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 jedź.
Czekaj.
Yeah, no.
O!
Razem musimy, dawaj. <laughs>
<laughs> Ty musisz pierwszy?
No.
No kurwa, ty pierwszy. Ty jestem z przodu, czy jestem z tyłu?
Ty... Ja przodu, ja z przodu.
A jestem z tyłu, tak? No.
Mhm, ale też musisz wybić jak coś.
To ty musisz... No tak, ty pierwszy musisz. A nie.
<laughs>
To czekaj, czekaj, weźmiemy rozpęd. Teraz.
O! Jest, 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 dawaj, dawaj.
Oj, o kur... Czekaj. Teraz.
Dobra.
No, oj.
<laughs> Już mam gotowy.
Kur... Teraz.
O, o kur...
O kurwa.
O!
Nie!
<laughs>
A jak przytrzymasz, to jestem gotowy do skoku. Patrz. O!
O, kurwa, to ty teraz to odkryłeś? <laughs> To jest takie proste, a ty nawet tego nie odkryłeś?
No teraz kurwa, to jest jazda.
Ja pier... A my kur... jak downy pół na pół.
<laughs>
Najpierw góra, potem dół.
Oj, debilu!
<laughs>
Kręć! Dobra, ja to mogę trzymać po prostu.
No tak.
To trzymam spację non stop.
Daj gaz pis, gaz pis. Albo no próbuję, próbuję.
Cofnij, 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 cofnij. Cofnij, cofnij. A weź podskocz.
Przekręć się.
O! <laughs>
Na raz to robimy. Albo, może nie, może nie, może nie, może nie. Jeszcze raz?
Stój!
Nie, nie, checkpoint, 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 checkpoint jest.
A git, git, git. No, <laughs> nie wiedziałem, że skaczemy. To jakoś ostrzegaj mnie. <laughs> Ja pier...
Ale co ostrzegaj, kurwa, to ty to sterujesz, ja tylko ci pomagam. Kontenerowce. Na raz, na raz, na raz, na raz, na raz, na raz, nie na raz.
Oj, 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 oj.
Oj, oj.
Ale to jest git, pa, to będzie łatwo. O!
No skręcaj!
Uuu. A, sorry, zapomniałem, że to ja skręcam.
<laughs>
No, i teraz na kanapy w ogóle, pa.
Mega prosta giera. Oj, dobra, dobra, czekaj. Wracamy, wracamy.
O, trampolina, ty. <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj.
Wracam.
Yeah, let's go.
No.
Oj, stój!
O kurwa. Dobrze. Poczekaj.
No, no.
Teraz w drugą, w drugą, w drugą, w drugą, w drugą teraz.
<laughs> Dawaj, prawie spadniemy, kur... Dawaj, dawaj. Ej, co jest?
Sprawdzić coś chciałem tylko.
Ja jaki chuj. Stój! Ta podłoga jest śliska, czemu ty tak napierdol?
Jak bliska!
No bo jest śli... poślizg jest na tym, jest taki lód.
A jest, no.
A, widzisz?
Trzymaj, kurwa. Oj, oj.
No, <laughs> przecież to trzeba leciutko, czekaj. To podjadę... <laughs>
<laughs>
No czekaj w lewo, tutaj zakręcimy większy, zrobimy łuk, dawaj. No dawaj, dawaj.
Głowa mi już boli od tej gry.
<laughs> A dopiero osiem minut, jak coś, trzydzieści siedem śmierci, tak by the way. <laughs> Kiedy w szkole, kiedy miałeś ten y, rower z, y, z tymi, tymi, jak to się nazywało?
Z kartę rowerową.
Nie, <laughs> kiedy miałeś, kiedy miałeś rower, dostałeś, dostałem kiedyś ten y, rower z amortyzatorami i robiłeś tak, tylko że się pochwalię, cofnij.
Kartę rowerową jak się zdawało. Tak, ja tak, tak.
<laughs> Żeby się pochwalić, że ci rower skacze.
<laughs> A masz kartę rowerową?
No tak.
Ja nie odebrałem to teraz.
Mówiłeś nam no kiedyś.
Ciekawe, czy dałbym radę odebrać teraz.
<laughs> Dzień dobry. Ja bym chciał odebrać kartę rowerową.
Dzień dobry, ja, ja, ja po kartę. Oj. No, jazda.
Gdzie teraz?
W prawo!
<laughs>
Tu.
Musisz to trzymać wcześniej, bo jak ty klikasz dosłownie przed, to...
Ja mam cały czas.
Oj chuj.
Dobra, spróbujmy spokojnie.
<laughs> Dobra, co teraz?
Pa!
Musimy nad tym przeskoczyć chyba, co?
No na tym. Oj, kurwa, nie pierdol, że to bokiem trzeba.
O k***a.
O kurwa, dobrze, był checkpoint, bo, bo,
E co?
o kurwa ma.
Dobra, skacz, jeszcze jak wykręcę.
Poczekaj, bo to nie może być trudne, kurwa. O.
<laughs> Co ty robisz?
O! Ej! Ej! Jedziemy, jedziemy tu w lewo, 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 po ściance.
Żeśmy pojechali, kurwa.
Może nie, może nie, może nie.
O kurwa, stój. Ej, tu po desce musimy, ty. Dawaj powolutku.
Dobra, to nie będzie, to nie będzie trudne.
Dawaj, dawaj, jedź powolutku. No. No. No, kurwa, żeś dał teraz, ty. Tu jak spadniemy, to wracamy na początek, uważaj.
I tam naprzód?
Mhm. Tak, tak, rację. A tiltuj, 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 tiltuj.
No tiltuję!
Nie, nie, nie.
No, tam to nie działało, myślałem, że w drugą. Czemu nie zgadza na takie gry, kurwa?
<laughs> Sam zaproponowałeś, by the way, nie wiem, czy kurwa pamiętasz, jesteś głupi.
Domowo wysłałem jakąś grę, kurwa, akurat to musimy grać. trzysta gier wysłałem, ciekawych, zabawnych, kurwa, musimy jakimiś rowerami w pizd.
<laughs> Uuu, dawaj, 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 dawaj. Walcz, walcz, kurwa, walcz.
Walczę, walczę, walczę!
Walcz, kurwa. Jest, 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 stój, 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 stój.
Ja może koło wezmę.
O kurwa.
Tego. I teraz.
No dawaj, no. <laughs> Nie mogłem skoczyć.
Nas kurwa trzeci level pokonuje.
<laughs>
<laughs> Ale kurwa, zrobiliśmy.
Cofnij.
Nie, nie pierdol zaraz tam.
Nie skaczemy, dawaj.
Teraz.
Uff.
Dobra, to już będzie checkpoint na pewno. Oj.
Chwila, nie spadniemy, kurwa, zaraz. Nie tiltuj do przodu tak downie.
Dobra, te deski są easy. A, jazda. No Orient, kurwa, dzieciak, co ty?
Dla ciebie to easy, bo ty, ty kurwa, tylko dajesz gazu, ja muszę tym sterować jeszcze.
Orient! Dzieciak!
Stój!
Orient, kurwa.
I dawaj, czekaj, dawaj full tam właśnie. O, cyk. Co teraz? Po rurze?
I pod, na tą rurę?
Chyba. Dawaj, dawaj, spróbuj, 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 spróbuj podejść do niej.
No dawaj, podjedź, po... Ale, no, próbuję.
Podjedź, podjedź.
Ale poczekaj, no to ustaw się na wprost do niej najpierw.
No chuj, kurwa, już chcę tam iść, dawaj, dawaj do rury.
Musimy na nią wskoczyć, coś czuję, wiesz?
No hej, co ty jesteś jebnięty?
No to nie moja wina, ja tego nie kontroluję. Oj, trzymam, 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 trzymam.
<laughs> Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
I teraz.
Uff.
Widzisz? O tym mówiłem. I teraz jazda, kurwa. Oj. Oj. To jak te pierdolone traki w Carry the Glass.
O! <laughs> No nie wierzę, ostatnio zbyt... O.
No ile ich, kurwa, tych boksów? Co to jest? Zalando?
Co ty kurwa robisz, Willy?
Jak będziemy jechać na jeden, jak będziemy jechać na jednym kole, będą mieli mniej do strącania.
Ale my niestety nie podskoczymy, jak będziesz na jednym kole pojechał. O, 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 o.
Stój! Stój! Dobra.
I co, od razu jazda, nie?
No tak. O, o chuj. O.
Co? Najprostszy level. O.
Let's go.
Jazda.
Dawaj, trzymaj spację.
O kurwa.
<laughs> Spokojnie, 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 na spokojnie, na spokojnie! Na spokojnie! Oj, oj, oj! Dobra, jest git, jest git, jesteśmy, jesteśmy! Nie, stój, stój, stój!
Jazda, od razu, jazda, nie.
Stój!
Od razu, nie.
Dawaj.
Jazda.
Nie, tir!
Nie, jest!
<laughs> Jest checkpoint! Masz kur... Jedno zadanie, trzymać spację i W, kur... To nawet nie potrafisz tych spacji trzymać.
Nie! Trzymam, trzymam teraz, trzymam!
<laughs> Daj, daj nas do góry, do góry daj nas.
Trzymam!
Ale tiltuj nas.
Trzymam! No i teraz górki, nie?
No gdzie ty?
Jazda, jazda! Tu trzeba na raz to, na raz, na raz, na raz to!
<laughs> Nawet nie mogę skoczyć, kurwa, tak szybko wjeżdżasz tam.
Teraz, teraz, teraz! Gdzie teraz?
O kur... Prawie byłem.
Dobra, tu trzeba na raz to. Kurwa, mnie oczy bolą, kurwa, możemy skończyć tą grę. Już nie chcę w to grać, tak szczerze, już mi oczy bolą.
Ale to ty cały czas to pier... tutaj.
No i co ja tylko W trzymam, to twoja wina. <laughs>
Ty nie umiesz powiedzieć, czy kurwa skaczemy na raz, czy kurwa czekamy, czy kurwa co?
Ale ja nie wiem, kurwa.
Nagle mi się pojawia wykrzyknik dosłownie przed skokiem, ja muszę decydować, czy skaczemy, czy nie.
Ja, ja nie znam mojego kolejnego ruchu. Czekaj, biorę ustawienia monitora na lód, kurwa, na jasno. Jasność na low biorę, kurwa.
Let's go. Ja
Dobra, jazda, kurwa, to, to nie może być nic ciężkiego. O, kurwa ma. Jak to przejść niby?
Musimy jechać po jednej ściance, że nas ścianka zakrywała. Po jednej wysokości, możemy wysoko jechać. <clears throat> Możemy skakać.
Ty, easy.
No i git. No stój, no przecież nie zdążę wykręcić, kurwa, zapierdalasz.
Na raz to, kurwa, to nie jest trudne. Dobra. I o co ci chodzi? Teraz, tak? Jazda, kurwa, teraz nie trafi przecież. Nie musi.
<laughs> O kurwa, przed drugim to widziałem.
<laughs> Mać, tu jej nie widziałem.
Dobra, nie cofaj, tak. Cofnij, cof, kurwa, cofnij!
A po co?
Bo nie byłem ustawiony dobrze.
A po co?
<laughs> Co ty kurwa, Borko? A po co?
Tak, tak, tak. Nie, kurwa, mać, co robisz?
To lina była. To lina była, nie wiedzieliśmy, że to jest lina.
Tą linę zaraz biorę i się wjecham.
<laughs>
Chciałem powiedzieć oficjalnie, filmy z moim udziałem kończą się kur...
No.
na dubletach. Trzeciego Tindera nie będzie i trzeciej gry tego, tego typu też nie będzie. Oficjalnie kur... dublet to jest moja liczba. Mam kur... apap w ręce i łykam dziesięć pastylek teraz.
<laughs>
Łykam dziesięć pastylek. Wiesz, całą kurwa garść apapu łykam teraz. I popijam to piwem. Bo mi się wydaje, że już by było na siup.
Nie, nie, jeszcze mamy pięćdziesiąt minut gry ogólnie. Finish w samej górze, patrz, to już niedaleko mamy. Dawaj.
Niedaleko.
Niedaleko już jest, zobacz, to na samej górze, wylatająca wyspa.
No, a zobacz nad sobą. To jest jeszcze w chuj. My nie jesteśmy My nie jesteśmy w połowie.
Nie, to też chwileczka. Co ty gadasz? Dawaj. <laughs> O Jezu, no jedź już, kurwa. <laughs> No jedź. Ja pierdolę.
Nie mogę, nie mogę.
Nie, no dobra, ty jesteś upośledzony. Ty prosto w drewno się wpierdalasz.
<laughs> To nie jest.
Ej, Tasza, co ty robisz?
To jest takie proste, pa. Jedziemy, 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 jedziemy. Dobra, mamy to, mamy to. Nie mamy tego.
Cofnij, cofnij. Kurwa, cofnij, mówię, kurwa, cofnij.
Czemu na mnie krzyczysz?
Teraz. Teraz. No, <laughs> musisz zawsze w to pierdolić.
<laughs> Ale to nie jest takie proste, bez tego nie przyjedziesz. Pa.
Weź cofnij. Cofnij! Kurwa, mać, mówię, cofnij! Mam źle koło ustawione, kurwa, na lewo. Ja pier... Zabiję cię. Tylko poprawiam sobie, nie możesz spojrzeć od góry, kurwa, jest rower ustawiony, tylko ty napierdalasz.
Czemu nie skaczesz?
Byłem w lewo ustawiony, do mnie, Boże.
Iść.
Pyk. I teraz podjedź powoli, powolutku, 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 podjedź pod jego krawędź. No, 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 cofnij, cofnij. I teraz dawaj, skaczemy. Git. Nie! O dobra, Jezu!
Nie.
O, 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 jakbyśmy spadli na tym, kurwa.
Omijaj kurwa truskaweczki malutkie, omijaj truskaweczki.
<laughs>
Tu jazda już kurwa bez trzymanki, tu się nie ma co jechać.
Ej, no nie! No, dawaj, dawaj. Dobra, stój, dawaj, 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 dawaj. Stój, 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 stój. Teraz ta rurka, dawaj. Powolutku. Dawaj, powolutku, powolutku. No, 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 no.
Iść!
Dobrze, dobrze. Powolutku. Dobra, dawaj, pchaj. O, dobrze pchasz, dobrze pchasz. Dawaj. Jedziesz, jedziesz. Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie bardziej.
Dobrze. No i kurwa. Ty powiedziałeś pchaj mnie bardziej?
Nic nie mówiłem.
Daleko jeszcze?
Do mnie się nigdy nie byłem tak skupiony.
<laughs> O kurwa.
Dobrze, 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 dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest.
O, gdzie jesteśmy? Gdzie jesteśmy? Kurwa, to jest prosty level, to jest prosty level.
Byliśmy pomiędzy, pomiędzy byliśmy.
Nie skręcaj.
Jak mam skręcać? Polecieć zaraz w prawo, jakbym nie skręcił.
Co sami?
Tak, no sami, no samych wyjechało. No kurwa, jeszcze wolniej jedź.
No na pewno. No na pewno.
No co ty robisz?
Ale to nie jest kurwa takie proste. O, i po co skręcasz?
No bo chciałem nas wydostać, bo tknęliśmy, kurwa. Skaczesz na barykadę.
No nic nie ruszaj!
<laughs> Ja dobra, nic nie ruszam.
Dobra, jesteśmy. Jeszcze jedno.
Ja pierdolę, zablokowała nas, zablokowała nas.
Debilu, debilu, debilu. Czemu tak to zrobiłeś? Sabotujesz nam rozgrywkę.
Teraz tu zaproszę Borko, to ci będzie sabotował, kurwa, psychikę.
Dawaj, kurwa, Willy Wonka, po czekoladzie skaczemy. Nie. Debilu, debilu.
Trzymaj się, trzymaj się! No nie chuj. O kurwa, przypomniałem sobie, że możesz tiltować rower, ty.
Tak, tak, tak.
What the fuck?
Teraz, teraz sobie przypomniałem o tym.
O, o!
Jesteśmy... A, what safe? O, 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 o.
Trzymaj, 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 kurwa, trzymaj, trzymaj.
Trzymam, trzymam.
Jest. Kurwa, jakiś żelek pierdolony teraz.
Dawaj, kurwa, czupa czups, robimy to.
O, kurwa.
Zluzuj, zluzuj bajerkę, świeżak. No to proste. Classic manewr auto.
No tiltuj do góry, kurwa, no halo.
Poczekaj, kurwa, bo to...
<laughs>
To leci, zamknij się.
Patrz, jak ja pedałuję też. Hamuj!
Nie!
Hamuj, kurwa! Nie! Co ty zrobiłeś?
Ty!
Jak, co ja zrobiłem, jak kręciłem, żeby cię uratować?
Na chuj się ruszasz, kurwa, skończmy to w pizdu już, kurwa, chcę zapomnieć o tej grze na zawsze. O kurwa.
O, o, <laughs> co się dzieje? Co to kurwa za poziom?
Nie wiem, ale podoba mi się, podoba mi się.
Ale ty musisz kurwa obracać nas do chuja. Kurwa, nas w ogóle nie obracasz.
Zamknij się, zamknij się.
Tu jest z tyłu wiatrak. <laughs> Debilu. To jest wiatrak, kurwa, z tyłu.
No to zamknij się.
<laughs>
Jeszcze zapomniałem, ale zapomniałem o tym, co wiem. Wiem, że nic nie wiem. Oj!
O, no kurwa, proszę bardzo. Chłop się dowiedział, jak się kurwa obraca, ty.
Jazda, jazda, od razu jazda! Kur...
Ty kurwa obracasz nas dzisiaj, czy ty jesteś śmieciem?
Ty, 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 ty pijesz, żeby się dobrze bawić, ja, ja piję, żeby mnie nie trzęsło.
<laughs>
We are not the same. <laughs>
No podskocz, kurwa, no podskocz, no.
Ale zje!
Ty jesteś upośledzony?
Prawo, prawo, do prawej, kurwa, co ty będziesz na tym skakał?
Noż kurwa, obracaj nas! Nie w to, <laughs> kurwa, ty.
No w tamto nie działało.
Kurwa, już końcówka jest tej pierdolnej gry.
Przechodzimy tą grę do końca.
Co?
Przechodzimy to do końca.
No przecież kurwa, jesteśmy już na końcu.
Ale to nic nie zmienia.
Znaczy mam kamerę ustawioną w ogóle.
Ta? To uważaj. Nie, na na
<laughs> No bo nie widziałem, trzymasz kurwa spację downie, to kurwa kliknąłem spację, rozumiesz?
Na wszelki.
Coś nas podbiło, coś nas podbiło.
Aż ja podskoczę.
A, to ty podskakujesz, Boże. Dobra. Spadamy, spadamy, kurwa, bo nie zatrzymałeś się.
No to skocz, skocz, skocz do.
<laughs> Bo się nie zatrzymujesz, nie mogę skontrować.
Przepraszam, że jesteś upośledzony.
Co teraz, Borko? Do tej gry, kurwa, sobie jeszcze raz zagrać?
Nie masz kur... tyle pieniędzy, żebym kur... się na to zgodził. A do tego zborko.
No, no.
<laughs> Wyrównaj, wyrównaj.
Dobrze, dobrze, jedź, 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 na spokojnie jedź.
I tutaj jest...
Jedź sobie, jedź.
Tutaj podwójny.
Na chuj, żebyśmy to...
Po prostu. No tak. No jesteś kur...
Przecież to tak podnoszę, kurwa, i jedziesz, co ty, kurwa, przeżywasz, dziadek?
O.
No nie, no na chuj ty skaczesz, kurwa, na chuj ty!
Nie. Mm, niechcący.
<laughs> Przecież bym podskoczył, to byś, kurwa, miał dobrze opony ustawione. No jedź, kurwa. <laughs> Ty jesteś upośledzony. No nie. Tam już jest meta, rozumiesz? Kurwa, tam już jest meta.
Ja wiem, ja wiem. <laughs> Ja rozumiem, ja rozumiem.
Stój.
O kur...
Dobra.
teraz afera, nie?
Czekaj spokojnie, powoli, powoli, kurwa, powolutku. Powolutku, no, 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 powolutku i gazuj, gazuj.
Muszę, muszę się podrapać.
A teraz?
Nie. <laughs>
Ah. Aha. <laughs> Ja nie wiem, ty jesteś upośledzony, ty nie potrafisz, kurwa, nas obrócić do chuj. Masz ile? Dwa przyciski, kurwa, dwu i ten? Masz, czym, którym obracasz nasz W?
Jak obracam?
No, w sensie przód i tył, jak robisz backflipa i frontflipa.
Prawy, lewy myszy.
Ja p***, nie potrafisz, kurwa, nas po prostu obracać dodatkowo?
<laughs> Które to który? Dalej nie ogarniam.
<laughs>
Jazda, ku... prosto! Jedź, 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 kurwa, jedź, jedź, jedź.
Jakie oli jebany robi, nie mogę. Na chuj ty, kurwa, cofasz? Nie cofaj, kurwa. Powoli, powoli gaz, póki ci nie powiem.
W bezpieczną strefę. Bezpieczną strefę.
Dopóki ci nie powiem stop. To nie przestajesz gazować, dawaj. Dobrze, super.
O, tu jeszcze nie byliśmy. Dobra, to jest ostatnia przeszkoda.
Próbujemy na ten, na skok, kop, skok. A, rozumiem, kurwa. Dobra, nieważne. Czekaj. Dobra, powoli, powoli, powoli. Powoli, powo powoli!
Nie!
Stój, stój, gazuj. Dobra. Teraz uwaga, będzie teraz dziewięćdziesiąt stopni prawie, że spadek. Zabijecie, kurwa, zabijecie, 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 kurwa.
Jesteśmy, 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 jesteśmy.
Zabijecie. Ty rozumiesz, że my na easy dwie godziny? Ciekawe, jak na normal byśmy to przechodzili.
Nie przeszlibyśmy. O!
Spację, kurwa, kliknąłeś. Kurwa, nie skacz.
Nie skacz.
Nie krzycz na mnie, nie krzycz.
Nie skacz, bo kurwa spadniemy przez ciebie. Raz spadek dziewięćdziesiąt, uważaj.
To,
Po prostu, po prostu full piece.
to trzeba przeskoczyć po prostu.
No dawaj, dawaj. Dobra. No wiedź już tam, kurwa, no.
Yy, mam pomysł.
No wiedź już tam, wiedź.
Pomysł.
Ale fajna tej wioseczka, te namiotki tutaj, tak jest, szmeges.
No, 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 dobra, dobra.
Tutaj ciekawe, czy się będziemy zaraz z jakąś szmatą w namiocie.
Na pewno. Record time, kurwa, to jest restart record.
Ja pier...
Difficulty easy. Ale zjebana gra. <laughs>